X minus 6 równa się 5. Przenosimy szóstkę na drugą stronę. Była z minusem, przenosimy ją z plusem. Czyli x to będzie 11. Tutaj mamy plus 8. Żeby przenieść na drugą stronę, musimy zrobić minus 8. 8 i minus 8 się zredukuje, a tutaj 10 minus 8 to 2. To tutaj co będziemy mieć? 5x to 25, czyli musimy podzielić obustronnie przez 5. Czyli tu będziemy mieć 25 piątych, czyli 5. Tutaj musimy obustronnie podzielić na 4, czyli tu będzie 6 czwartych po skróceniu 3 drugie. Tutaj obustronnie możemy podzielić przez 10, czyli to będzie 50 dziesiątych po skróceniu 5. To tutaj co będzie? Przenosimy najpierw jedynkę na prawą stronę. Mamy minus 1, musimy zrobić plus 1, czyli 2x będzie się równało 4. No to teraz obustronnie dzielimy przez 2, żeby się tej dwójki pozbyć. 4 podzielić na 2 to 2. Teraz tu mamy minus 6, żeby przenieść na prawą stronę robimy plus 6. I mamy 4x, musimy się tej czwórki pozbyć, więc obustronnie dzielimy na 4. Czyli tu będzie x, a 16 podzielić na 4 to 4. Teraz tutaj najpierw przenosimy tą jedynkę. 13 plus 1 to 14. I jeszcze dzielimy na 7, czyli x to 2. Teraz przykład dla Was. 3x plus 2 równa się 6. Ile będzie wynosić x? Przenosimy wszystkie x na lewo i wszystkie liczby na prawo. Czyli robimy sobie tutaj kreskę i słuchajcie, tutaj to 4x było na plusie, więc my musimy zrobić na minusie. Tutaj było minus 1, to my musimy zrobić plus 1. Czyli po lewej stronie powstanie nam teraz 2x minus 4x, a po prawej 7 plus 1. 2x minus 4x to minus 2x. 7 plus 1 to jest 8. I dzielimy teraz obustronnie na minus 2, czyli x to będzie minus 4. I następne. Przenosimy wszystkie x na lewą stronę i wszystkie liczby na prawo. Czyli piszemy sobie kreskę i to 2x przenosimy na lewo, czyli robimy minus 2x. Ta dwójka jest na plusie, żeby przenieść ją na drugą stronę, musimy zrobić na minusie. I teraz 13x minus 2x zapisujemy.
A tutaj 6 minus 2. 13x minus 2x to 11x, 6 minus 2 to 4. I dzielimy obustronnie na 11, czyli mamy 4 jedenaste. To jaki wynik będzie w tym C przykładzie? Tego typu równanie rozwiązujemy na krzyż, czyli tutaj sobie mnożymy na krzyż, tak samo tutaj. Czyli tu będzie 5 w nawiasie 2x minus 1, a tutaj 3 i w nawiasie x plus 4. 5 razy 2x to 10x, 5 razy minus 1 to minus 5. 3 razy x to 3x, 3 razy 4 12. Teraz wszystkie x na lewo, wszystkie liczby na prawo. Czyli obustronnie odejmujemy 3x. 10x minus 3x to 7x. 12, no i przenosimy tą piątkę na prawo, plus 5, 12 plus 5 to 17. Czyli x to będzie 17 siódmych, bo musiałam podzielić na 7. Kolejny przykład. Znowu mnożymy sobie tak na krzyż. 4 razy 4x minus 2, a tutaj 3 razy x plus 1. Wymnażamy, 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 wymnażamy. Czyli będzie 16x minus 8 równa się 3x plus 3. X na lewo, liczby na prawo. Czyli tutaj plus 8, a tutaj minus 3x. 3 plus 8 po prawej będziemy mieć 11, a tutaj 16x minus 3x, 13x. I podzielimy obustronnie przez 13, czyli będziemy mieć 11 trzynastych. To jaki wynik będzie tutaj? Pamiętajcie o moim pełnym kursie w apce Matmagryzie. Dostęp możecie wykupić blikiem na matematykagryzie.pl. Apka ma ponad 1600 pozytywnych opinii uczniów, co mnie bardzo cieszy, bo bardzo się starałam, żeby ten kurs zastępował Wam w 100% korepetycje. Znajdziecie tutaj kursy dla każdej klasy szkoły podstawowej oraz każdej klasy szkoły średniej. Jest także kurs do egzaminu ósmoklasisty i kurs do matury. W każdym dziale znajdziecie lekcje wprowadzające, notatki do druku. Do każdej notatki macie filmik z wytłumaczeniem krok po kroku, jak to rozwiązać. Można przewijać, oczywiście powiększać, pomniejszać. Tu jest czat, gdzie można zadawać mi pytania. Jak już przerobicie lekcje wprowadzające, a uwierzcie mi, że lekcje tutaj nagrane są przeze mnie z absolutnie każdego tematu, jaki znajduje się w podręczniku, możecie przejść do zadań powtórzeniowych przed sprawdzianem czy kartkówką. Jeżeli oczywiście wybierzecie kurs do egzaminu ósmoklasisty czy do matury, znajdziecie tam zadania maturalne czy też do egzaminu ósmoklasisty.
Każde zadanie możecie rozwiązać, sprawdzić, jeżeli jest źle, zobaczyć filmik z wytłumaczeniem krok po kroku, jak to zrobić. Mam nadzieję, że dołączycie, będzie mi bardzo miło i zaczniecie rozumieć matematykę, bo pamiętajcie, matematyka jest prosta, tylko musi być dobrze wytłumaczona.